Poświęciłabyś się drugi raz tak teraz dla faceta, jak zrobiłaś to kiedyś i uważasz, że wtedy to był błąd? Będziesz jeszcze kiedyś taka głupia? Mogłabyś być?
<laughs> Słuchaj, wiesz, myślę, że nie. Ja po prostu wyciągam lekcje z doświadczeń i dobrych, i złych.
Mhm, mhm, mhm.
Ja bardzo chcę kochać, bardzo chcę na nowo uwierzyć w miłość, tylko ja tą miłość inaczej definiuję. Dla mnie miłość teraz to jest wsparcie, lojalność, szacunek, dawanie przestrzeni drugiej osobie, szanowanie tę osobę, nawet jeżeli ma inne poglądy, nawet jeżeli myśli inaczej. Natomiast no, chciałabym uwierzyć w tą miłość na nowo i powiem ci, że moje marzenia się nie zmieniają, bo ja cały czas marzę, że będę miała wspaniałą rodzinę.
No właśnie.
Czy rodzinę patchworkową, czy rodzinę po przejściach, czy rodzinę z przeszłością, ale że będę miała rodzinę. I nikt mi tych marzeń nie, nie zabierze.
Ale rodzinę to znaczy bardziej rozumiesz to w posklejaniu tej starej, ja nie mówię o powrocie ich, tylko o jakoś ułożenie sobie relacji z synami i tak dalej na nowo.